Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja do pana pod zegareczek bym chciał podjechać dzisiaj, tylko mam parę pytań co do niego jeszcze, ale to dzisiaj koniecznie musi być, bo jest Sylwester, a trzeba jakoś wyglądać dobrze, nie?
Mhm. <laughs> No dobrze, dobrze. A, do, a o której pan by chciał być?
Zegarek Victorinox, ten za tysiąc dziewięćset złotych.
Tak, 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 tak. Tylko o której by chciał, pan chciał podjechać?
No nie wiem, Sylwester mam o dwudziestej trzeciej, podjeżdżam tak za godzinę.
Za godzinę, wie pan co, ja będę w domu za, no, półtorej może bezpiecznie, żeby, żeby pan nie czekał przypadkowo. Może być za półtorej godziny?
Może być, może być, ale mam pytanie jeszcze.
Dobra, jasne.
Pan go kupił za granicą?
Tak, ja go sprowadzałem.
Oho, on jest zajebisty, co? Taki, taki,
No, zajebisty, zajebisty. To mogę potwierdzić, bo generalnie dlatego go kupiłem, bo nie ma takich innych, wie pan? To jest po prostu, no jeden w swoim rodzaju, jedyny w swoim rodzaju.
oho,
Na żywo wygląda sto razy lepiej.
to taki unikacik, nie? Rzadko się widzi takie zegarki, na filmach takie się widzi jedynie.
No, dokładnie. Jeszcze Wiktor, Victorinox jest taki niszowy, więc jest fajny, jest bardzo dobrym zegarkiem na fajnym mechanizmie, więc, więc to też jest jakby plus i no nie widziałem nic podobnego.
Tak.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz go zobaczyłem, to no, no, no.
A powie mi pan szczerze, jak pan myśli, bo za, gra- za granicą to wiadomo, jakby patrzyli na ten zegarek, a tutaj te polskie cipy to chyba nie będą kumały, co to za, zega- za zegarek, nie?
<laughs>
Pizdy nie polecą Polki na to.
Wie, wie pan co, co, co jest najważniejsze, że pan wie, co to jest i generalnie zwraca uwagę przez to, że jest inny.
No,
Ludzie trochę ćpieją czasami, bo po prostu co, co to za pasek, nie? To z linki spadochronowej generalnie jest zrobiony, no kolor jest obłędny, kaki, więc
to, to dupy będą się patrzeć, nie?
robi efekt. No będą, będą.
No to elegancko, to za godzinę, za półtorej będę tam do pana S M S-a napiszę i żeby adres tam w G P S-ie nastawić, to S M S-em to załatwimy, nie?
Tak, niech pan będzie za półtorej, żeby ten... Dobra. Dobra, tylko pan ma nieznany numer, więc proszę do mnie napisać S M S a i panu napiszę adres, dobra?
A, no, no, dobra, dobra, dobra. Ale sto procent pan daje gwarancji, że tam będzie wszystko dobrze z tym zegarkiem, on się nie rozwali, nie?
Dobra, no to fajnie. Tak, tak, proszę, nie, nie, no nie ma szans. W sensie to jest oryginał, ja nie kupuję podróbek, też zapłaciłem jak za oryginał, więc owszem, trochę taniej kupiłem, ale no teraz z tym kursem dolara to i tak wyszłoby na to samo, więc to jest...
To przechylimy jeszcze jakiegoś kielicha sylwestrowego, co?
<laughs> No wie pan co, no spoko, nie?
Spoko, normalnie.
<laughs> Czemu by nie? Żeby tak cały rok kurde było.
Pikolaka strzelimy. No, dobra, to do zobaczenia.
Dobra, to niech pan pisze, a panu na, napisze adres.
Dobra, dzięki.
Dobra, to dzięki.
Pikolaka sylwestrowego z gościem.